Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Zaczynamy chyba serię takich trochę vlogów, powiedzmy, przygotowań do żniw. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wychodziło. W każdym razie formę takich, myślę, krótszych trochę odcinków dla mnie pod względem nagrywania. Bo różnie te dni się układają, więc no zobaczymy w trakcie, jak to będzie wychodziło. Dzisiaj na tapecie tak, header od rekorda, bo przy headerze od rekorda trzeba wymienić bagneciki. Będę wymieniał wszystkie bagnety, dociski, dystanse też to wszystko mam. Wymieniamy, bo w tamtym roku już tata mówił, że ciężko szło. Ja dziś, wiecie, jakaś owiec, mieszanka. No czy zielsko to szło bardzo ciężko, <laughs> więc wymieniamy wszystkie bagnety. Bagnety tutaj zamówione w Zenoxie. Bardzo dziękuję sobie za szybką dostawę. Chociaż bagnety przyszły już spory czas temu, ale, że tak powiem, nie spieszyło mi się. A i tak no zamówiłem. Bagnety chyba były po 2 dniach. Z petarda, jeżeli chodzi o dostawę. Ale tam jeszcze była kwestia po prostu wyboru, no i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie bardzo, bardzo szybko. Spadło przed chwilą 12 litrów w ciągu, ja wiem, 15 minut. Fajny deszczyk. Bardzo fajny deszczyk, naprawdę przyda się. Przydał się. Na kukurydzę, na słonecznik, na ziemniaki. To wszystko jak najbardziej na plus. Dobra, kawałek nożyka. Muszę plandekę zdjąć. Jeszcze coś będzie padać?
Padera jaka ciekawostka. Pod spodem woda.
<laughs> To są siupy, nie?
No i było.
Które są cięższe? Te są
Te są cięższe, od kloca są mniejsze. No i lżejsze. Podnosimy motowidła. Dobra. Kołek poszukać. Oj, pada znowu. 19, 17. No i zakładamy nowe bagnety, ten jeszcze oryginalny. Tego samego typu. Teraz powinien kosić. Kosa jeszcze tragiczna nie jest.
Co? Nie, ale będą pasują?
No.
A dopiero skręciłeś. A nie, przykręciłeś? Nie, nie, nie.
No to przykręcę.
Na podmiankę będą wszystko.
No.
Łapy nic nie ma.
Czy na te może gdzie same bagnety to może wystarczy, nie? No bo to wtedy przychodzi tylko...
Bagnet nic więcej.
No. No to na te starczy, ale tutaj nie. Ale to się może lepsze powybiera. Ta blacha musi tu dolegać, nie? Do...
No tylko tak musi, żeby kosa nie pływała.
No to muszę poluźnić.
No, bo tam wtedy jak regulujesz, to wchodzi kosa tak jak teraz. O. Tak jak teraz by musiała być kosa i teraz... O, tak. Coś takiego. Teraz ciekawe, czy jak dociągniesz, czy nie będzie za mocno to dociskało. Czy tu czasami jeszcze nie ma jakichś podkładek? Tu po jednej były? Po jednej, więcej nie ma. No. Czy nie będzie czasami za mocno? No nie, jest luz, dobrze.
Jak się na całości podniesie, to też inaczej, nie?
Mhm.
Wszystkie idą równo. No i zakładamy nowe. Gdzie śruby gorsze dużo, to zakładam nowe śruby. Gdzie są jeszcze względnie dobre, to zostaje. O, ale o, cyk nowe, to muszę jeszcze wyregulować, bo docisk jest za nisko, ale też podkładkami będę regulował. I tu muszę odkręcić ręcznie. Rekord się grzeje, to będzie olej wymieniał w rekordzie teraz. Że ono coś się dzieje cały czas. O, myślę, że po takiej podkładeczce dodatkowo tu może już wystarczy. O, już będzie to. Dobra, i tą dokręcimy. O, i teraz to tak. Jest tutaj luz delikatny, tak z 2 mm. To też jest delikatne, nie może być na sztywno, bo się będzie grzało tutaj wszystko. <laughs> I wiadomo, nie może się grzać, a będzie ogień. <laughs> A nie może tego być. Dobra, rozkręcamy następne.
Weź to żniwo odkręć. Weź to odkręć żniwo.
Pozakładaj wszystkie te, a zaś pozakładaj te, no. Podocisnąć.
Mhm.
Wtedy kosa już będzie na tych wysokości, co powinna być, nie?
Te też są dobre. Znowu deszczyk. Suma już dzisiaj 20 litrów. I teraz znowu zaczęło padać. No więc spoko. Znowu coś tam kropi. Ale ogólnie przeleciało, przestało padać. Idę zaraz kończyć te bagnety. No tata tutaj przy kombajnie działał. Jak ja teraz wymieniam te bagnety. Wymienił tata olej. <laughs> Wymienił tata olej, wymienił tata filtry w rekordzie. No i szybki luk w podajniki. <laughs> Jak tam łańcuchy? No łańcuchy Łańcuchy do wymiany. Kwalifikują się, bo to nie przejdzie tego sezonu. Więc już poszło kolejne zamówienie do Zenoxa. Co, dzisiaj mamy poniedziałek, no wieczór, bo już jest po południu, którą mamy 18 prawie. Na środę mają być łańcuchy, więc spoko. Przerzucimy, no bo trzeba. To nie przeszłoby sezonu. Śmiem nawet twierdzić, zresztą tata też to powiedział, że to by nawet dnia nie przeszło już. No więc wymienimy i będzie następna rzecz pewna, że już wiadomo, że się nic nie stanie z tym w tym sezonie. No zobaczymy, no przegląd zaczynamy w sumie. W klasie też teraz będzie, można powiedzieć, grubsza wymiana, bo szło do końca i było dobrze. Będziemy to robić, no bo rekord w tym roku będzie miał u nas już 10. żniwa. Tak, 10 lat już jest. A klas piąte. No i w klasie będziemy wymieniać łożyska na młocarni, na odrzutniku, te główne łożyska. I tam jeszcze są takie na kołach pasowych, gdzie się reguluje obroty i od młocarni, i od wialni. Tam są takie też tuleje teflonowe, takie plastyczki, to też wszystko wymieniamy. No trzeba dbać, tym bardziej, że nie chcemy, żeby stać w sezonie, więc wymienia się teraz, przed sezonem. No łożyska jeszcze nie wiemy, w jakim są stanie tu w klasie. Chodziły do końca, chodzą. Nic tam nie słychać, żeby coś się działo. No ale będziemy wymieniać już, tak mówię, asekuracyjnie. Tym bardziej, że no i zboże, i kukurydza, więc no trzeba wymienić dla bezpieczeństwa. No i przy rekordzie też powiedział, że <laughs> w ostatnim którymś filmie, to było akurat na temat 60, że o, pewno 60 będzie na sprzedaż, bo nie jest dbana, bo wizualnie no może nie wygląda już jakoś nie wiadomo jak. Powiem wam tak, o każdą maszynę jest dbane, serwisuje się tak, żeby chodziła, żeby hulała, żeby było wszystko dobrze. Wizualnie, no co do 60, no racja, wizualnie 60 trochę ostatnio, można powiedzieć, przysiadła, ale są rzeczy ważniejsze, gdzie trzeba porobić. 60 to co najważniejsze, mechanicznie wszystko jest dobrze, oleje, filtry się wymienia, więc chodzi. 60 myślę, że nie skłamię, jak powiem, że będzie miała u nas dożywocie, bo no zawsze jest potrzebny taki mniejszy ciągniczek. A swoją drogą no 60 trochę godzin też kręci w roku. Nie wiem, ile musiałby spojrzeć, ale jak przychodzi właśnie już ten wakacyjny czas wiosny, późnej wiosny, to no, zaczyna się robota. I siano kosy, i tam ziemniaczki. Teraz i deszczownia i doszła, więc no naprawdę ma co robić.
A to, że wizualnie trochę może przysiadła. Słuchajcie, myślę, że tej zimy trochę się tam za nią też wezmę, bo też mam parę rzeczy, które chciałbym w niej porobić. Ale nic wam na razie nie mówię, nie obiecuję, bo też zobaczymy, jak się czas potoczy, jak to wszystko wyjdzie, bo na tą zimę, która była, też miałem inne plany, wyszło całkiem inaczej przez różne sytuacje. Nie mówię, że wyszło źle, bo nie, ale no też się pozmieniało, więc ciężko tak coś mega do przodu zaplanować. I co, znowu pada. Już bagnetów nie wymienię. No na dworze, ja robię na dworze, tata tu pod dachem, ja na dworze. I już znowu muszę czekać. Więc nie wiem, czy to dzisiaj skończę. Zobacz, może przeleci. No i wymieniam dalej. Te wszystkie już pomiędzy trzymakami sobie powymieniałem. Tutaj też już jednym na środku ustawiłem sobie odległość kosy. No i tu już lecę teraz od początku. Wymieniam te bagnety, trzymaki, dystanse. Właśnie, o, to zedrzeć. No i tak, co do bagnetów. Bagnety tutaj są kute, bardzo wytrzymałe. Tak deklaruje tutaj właśnie Zenox. Jeszcze sam sobie właśnie do mnie, że mówi: Krzychu, w tym roku, jeżeli chcesz, myślisz o wymienianiu, to bierz. Mówi, dobry produkt. Mówi, na pewno posłuży latami. No i nie powiem, przekonał mnie, dlatego no wymieniamy w tym roku wszystkie. No będzie, tak jak już mówiłem zresztą, będzie miał lżej, czy to właśnie jakieś mieszanki, jęczmienie, owsy, to będzie o wiele lżej miał na tamtych starych. No już nie szło, to ono były mocno podjechane. Wezmę tutaj wam pokażę jakiś taki skrajny przypadek już, bo też tu takie widziałem. O, tu jest świetnie to pokazane, zobaczcie. Zobaczcie, jaka jest szczelina. Zobaczcie tutaj, nie? Ten ząbek, nie wiem, czy widzicie. Na tym poziomie powinna być ta stalniczka, a to jest dobre 2 mm już wytarte. No więc no <laughs> siłą rzeczy nie mogło być dobrze. A tutaj bagnety kute. To wszystko płaściutkie, wiadomo, nowe. No i w końcu będzie to chodziło tak jak powinno. Już tata mówił właśnie, że po tamtym roku na końcówce właśnie, że jak kosił, no to na koniec jakoś tam mieszanka właśnie przypadła. No to mówi, że to trzeba ogarnąć na te żniwa. No i no więc wymieniamy. Ten sezon jeszcze no rekord przejdzie. Co dalej? Dowiecie się w kolejnych odcinkach, ale no więcej nie mówię. <laughs> Na razie. Jak to ciśnie, kurde mało.
A może? Nie, będzie dosyć. Dobra. Śruby tu miałem. Jak nie, to może z dystans jeden podłożyć. Albo od razu. Jedną tą blaszkę dystansową wrzucę. Zawsze trochę odciągnie. Wiecie, trzeba tak to ustawić, żeby trzymak mimo wszystko nie dotykał kosy. Tutaj. Nie, tu jest git, tu ma luz. I tutaj te wszystkie też mają luz. Więc na to zwracam uwagę, tak się staram to ustawić. No i oczywiście tutaj ten dystans, co jest pod trzymakiem, też go trzeba ustawić tak, żeby no nie trącał kosy, ale ją korygował. To za mocno. O, coś takiego jest tutaj gdzieś z pół milimetra. Przerwy milimetr. Kosa ma jeszcze luz do przodu w bagnetach, więc będzie git. I co? Kurde, by było trochę jeszcze. No niby luz jest, widzicie? Ale kurde trąca, tak? Teraz wychodziło, już się tu będzie grzało. No nie jest to sztywne, ale już się będzie grzało. Jeszcze jeden dystans ten podłożę. O, no. No co widzicie, te no pomiędzy się w moment wymieniało, tylko pyk, pyk, przekręcone, zakręcone. Zakręcone. I było git, a tutaj no trzeba już patrzeć na to, aby to miało odpowiednie luzy. Jeszcze raz, widzicie, będę musiał ustawić to wszystko jeszcze raz. No ale ma być dobrze. Jesteśmy przed żniwami. Mamy czas. Jeszcze jakby nie było, więc na spokojnie trzeba wszystko dojrzeć. I jak widzicie, wszystkie bagnety już przerzucone. Tak samo wszystkie trzymaki. To wszystko jest funkiel, nówka. Dzięki za oglądanie. To taki, tak mówiłem, pierwszy odcinek typowo, powiedzmy, przygotowań do żniw. Myślę, że będzie więcej. W opisie na dole macie jeszcze link do sklepu, do Zenoxa właśnie, tam skąd ja zamawiałem. Jest też kod rabatowy, wszystko jest w opisie, więc możecie śmiało korzystać. Dzięki za oglądanie. Subskrybujka, poprzedni odcinek. Trzymajcie się, na razie i cześć.